Bo byłem przybyszem.
W kolejnym programie Bo byłem przybyszem o wielkiej miłości, która nie zna granic. Już za chwilę poznacie Amora, Tunezyjczyka i Monikę, Polkę. Postanowiliśmy odwiedzić Amora w jego tunezyjskiej restauracji. Towarzyszył mi rodowity Kubańczyk Daidel Borges.
Mam 3 lata w Polsce, w Lublina. Moje najlepsze miasto, Lublina. Jestem Tuńczykiem pierwszy i teraz jestem Polak też.
Też? I Lublinianin?
Lublinianin.
No Monika, ty jesteś Polka, tak?
Tak.
A od kiedy znasz Amor?
No już piąty rok. Poznaliśmy się w Tunezji, ponieważ mnie już od wielu lat interesuje kultura Orientu, nie tylko krajów arabskich, ale w ogóle Orientu. No i pewnego dnia chciałam sprawdzić, jak wygląda właśnie Tunezja, o której dużo słyszałam. No i nadarzyła się okazja, żeby pojechać razem z zaprzyjaźnioną grupą osób. No i poznałam Amora na miejscu.
No i wielka miłość.
No, raczej miłość tak powoli, ale wielka, tak.
<laughs> Wiem, że ten cały lokal to jest twoje dzieło, tak? I wkładasz w to bardzo dużo pasji.
Tak, to jest lokal specjalna, specyficzna. Pierwsze tygodnie był w Polsce tutaj. Nie widziałem w Lublina lokal w jedna atmosfera.
Który byłby spójny, tak?
Spójny, tak. Jak i jedzenia, jak i napija, jak i, nie wiem, atmosfera, show, pija, herbata orientalna.
muzyka,
Dużo mam herbata orientalna.
Bo to jest czarna akurat, tak? Herbata?
Nie, zielona to jest.
To jest zielona.
Zielona.
A jakie jeszcze masz?
Świeża mięta. Kupuję w Tunizji. Nie ma nic w lokal. Wina europejskie, amerykańskie, tak, tak, tak. Wszystko orientalne 100%. I też jedzenia, kuskus. Kuskus baranina, bardzo fajna.
Czyli to jest kasza kuskus, tak?
Kasza kuskus, gotowana.
Na parze.
Na parze, z naparza, gotowana z naparza.
Specjalnym garnkiem.
Specjalny garnek. Nie tak samo jak w Polsce ludźmi gotuje woda, tu jest nie można gotować woda.
Na parze
Na parze gotuje. I też z mięsa gotowana w sos pomidora i warzywa, i jakieś ziemniaki, jakieś cieciorka. Bardzo egzotyczna.
To jest typowa tunezyjska potrawa.
To jest 100%. Przystawki nazywa brik. To jest papiera, ciasta, tak samo jak i
Znaczy ciasto jakie mówisz?
Francuska, tak samo jak i francuska.
Kruche?
Tak. I w środku ziemniaki, natki, tuńczykiem, cebula, jak chcesz, tuńczykiem chcesz kurczak, chcesz salami. Z jajkami gotowana, zaprażona w olej, bardzo pyszna.
Tu jest specjalna dla jeden miesiąc w Tunizji Ramadan. Ramadan jest ludźmi nie jedzą.
Właśnie, przez cały miesiąc pościcie, tak?
Tak. Nie jedzą, nie piją, nic nie pali, ni seks, nic. Absolutnie nic.
To jest jeden dzień taki.
Nie, jeden miesiąc.
Cały miesiąc?
Tak. W noc wszystko można.
A, no widzisz.
<laughs>
Amor, jestem ciekaw, czy w Tunezji też jest afrykańskie poczucie czasu.
To jest prawda. 5 minut w Tunizji to jest pół godziny Polska.
Czyli Amor się spóźnia?
Oj, bardzo.
To jest, kiedy ja mówię 5 minut, 15 minut.
Nagminnie. A może zaczynam od godziny co roku, każdy kolejny rok pobytu to jest 15 minut mniej. Także teraz jak mówię 5 minut, to jest tak do pół godziny. Wcześniej było od godziny do półtorej.
Czyli jak mówi 5 minut, to wiesz, że jeszcze masz pół godziny czasu.
Pół godziny spokojnie.
Powoli, powoli.
Jestem ciekaw jeszcze o tą herbatę, ona naprawdę jest przepyszna. Jestem ciekaw, jaki jest rytuał parzenia herbaty w Tunezji.
Gotuję woda pierwsza, wrzątek, wrzątek.
Wrzątek na początku.
Wsiątać trochę, herbata, wsiątać, dlaczego liść tak bierana
Liście są przebierane.
Aha.
i z mięta, świeża mięta.
Oni jeszcze przelewają tą herbatę tak, żeby na niej była piana. I ona powinna być nalana z wysoka, z odpowiedniej odległości.
No właśnie, widziałem, że Amor tak na...
Tak, niektórzy potrafią więcej nawet niż 2 metry zachować odległość. No a Amor też potrafi. <laughs> Tak.
Tak?
To jest po to, żeby była ta pianka, tak, żeby ona się zrobiła właśnie taka, na wierzchu powinna być tak przynajmniej pół centymetra.
No i tu masz te stroje wszystkie, tak?
Tak, to jest
Pokaż, co to jest?
z rękami, praca z rękami, to jest specjalna dla ślub.
Ręczna robota, tak?
Tak, ręczna robota. To jest każda kobieta w Tunizji ma dzień ślub.
Aha. To jest chusta, którą ona zakłada na ślub, tak?
Tak.
W której idzie...
Dzień ślub.
Aha.
To jest żelabija, żoba, żoba oraz żelabija.
Aha. Żobba? Kosztowne to jest.
Kosztowna, bardzo, bardzo kosztowna.
To jest dobre płótno, wiesz, i ręczna robota, to kosztuje.
Tak. Ręczna robota kosztuje minimalnie 3000 złotych.
No to nieźle.
Za złoty. Ślub w Tunizji, ja mówię dla Tunizji, bardzo kosztuje. Mężczyzna kosztuje, nie wiem, 50 tysięcy złotych i dla kobieta 150 tysięcy złotych minimalnie. Dlaczego?
Amor, miłość.
Kobieta w Tunizji kupuje ubrania, kupuje, nie wiem, duże rzeczy specjalne i mężczyzna kupuje pralkę, kupuje dom, kupuje
Miłość to jest drogo. No.
Złoto na przykład.
złoto, tak.
Dużo złota.
Wow.
U nas, wiesz, Amor, u nas w Polsce miłość też kosztuje.
Tak.
Nie mniej.
I teraz nowa generacja, i teraz ślub to jest karnawal. Ślub w Tunizji, karnawal. 7 dni. W jeden dom, jedzą, piją, impreza każdy dzień, orkiestr każdy dzień.
Każdy dzień inna suknia.
Tak, piją wino. I to jest.
No dobrze, to przebieramy się, skoro mamy karnawał.
No Monika, ale ty jesteś Polka, to dla ciebie jest na pewno inny świat, inna kultura, no. Jak na to patrzysz?
My na przykład między sobą różnic kulturowych ani religijnych większych nie widzimy. Natomiast bardzo dużo zależy od tego, z jakimi ludźmi ma się do czynienia. Czy to są ludzie... No, każde społeczeństwo ma swoje różne grupy, prawda?
Mhm.
I bardzo dużo zależy od tego, na kogo z tych grup się trafi. Inaczej wygląda rozmowa z osobą na przykład pochodzącą z głębokiej prowincji, inaczej z kimś z bardzo dużego miasta. I to się przekłada na wszystkie dziedziny życia, na stosunek do religii, do innych kultur, do osób z zewnątrz, do w ogóle całego światopoglądu. Więc ja mam bardzo mieszane uczucia, ponieważ znam osoby, które są bardzo otwarte, bardzo przyjacielskie, nie mają nic wspólnego w ogóle z takim wojującym islamem, o którym my często słyszymy tutaj w Polsce. Ale zdarzyło mi się też spotkać osoby bardzo radykalne. Spotykałam również ludzi, którzy sobie nie radzili sami po przyjeździe na przykład do Europy z różnicami kulturowymi, nie potrafili zrozumieć świata, który ich otacza, znaleźli się w zupełnie innej rzeczywistości z dnia na dzień i mieli bardzo dużo trudności.
Kampania Bo byłem przybyszem jest finansowana ze środków Europejskiego Funduszu na rzecz Integracji Obywateli Państw Trzecich, budżetu państwa oraz środków własnych Centrum Wolontariatu w Lublinie. Zapraszamy też na stronę projektu www.integracja.lublin.pl.
Bo byłem przybyszem.